Otwieram posiedzenie Sejmowej Komisji Śledczej do zbadania prawidłowości i legalności działań oraz występowania zaniedbań i zaniechań organów i instytucji publicznych w zakresie zapewnienia dochodów Skarbu Państwa z tytułu podatku od towarów i usług i podatku akcyzowego w okresie od grudnia dwa tysiące siódmego do listopada dwa tysiące piętnastego roku. Stwierdzam kworum. Porządek dzisiejszego posiedzenia przewiduje przesłuchanie pana Krzysztofa Parchimowicza, byłego dyrektora Biura do Spraw Przestępczości Zorganizowanej Prokuratury Krajowej, wezwanego w celu złożenia zeznań w toczącym się przed komisją postępowaniu. Czy są jakieś uwagi do porządku dziennego? Nie widzę, zatem stwierdzam, że porządek został przyjęty i przystępujemy do realizacji. Na wezwanie komisji stawił się pan Krzysztof Parchimowicz. Zgodnie z treścią artykułu jedenaście d ustęp pierwszy ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej w związku z artykułem dwieście trzydziestym trzecim paragraf drugi Kodeksu Karnego pouczam pana, iż zeznając przed Sejmową Komisją Śledczą jest pan zobowiązany mówić prawdę i tylko prawdę. Zeznanie nieprawdy lub zatajenie prawdy powoduje odpowiedzialność karną na podstawie artykułu dwieście trzydzieści trzy paragraf pierwszy Kodeksu Karnego, który przewiduje sankcje w postaci kary pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Wymogi proceduralne obligują mnie do zadania pytania, czy zrozumiał pan treść pouczenia.
Tak, zrozumiałem.
Dziękuję. Zgodnie z treścią artykułu jedenaście c ustęp pierwszy i drugi oraz artykułu siedemnaście ustęp pierwszy ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej pouczam pana o następujących prawach, które panu przysługują. Prawo uchylenia się od odpowiedzi na pytanie, jeżeli jej udzielenie mogłoby narazić pana lub osobę dla pana najbliższą w rozumieniu artykułu sto piętnaście paragraf jedenasty Kodeksu Karnego na odpowiedzialność za przestępstwo lub przestępstwo skarbowe. Prawo odmowy zeznań, gdy jest pan osobą podejrzaną o popełnienie przestępstwa pozostającego w ścisłym związku z czynem stanowiącym przedmiot postępowania albo gdy za to przestępstwo został pan skazany. Prawo żądania, aby przesłuchano pana na posiedzeniu zamkniętym, jeżeli treść zeznań mogłaby narazić na hańbę pana lub osobę dla pana najbliższą w rozumieniu artykułu sto piętnaście paragraf jedenasty Kodeksu Karnego. Prawo odmowy zeznań co do okoliczności, na które rozciąga się ciążący na panu obowiązek zachowania tajemnicy ustawowo chronionej w przypadkach określonych w przepisach ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej. Prawo zgłoszenia wniosku o zarządzenie przerwy w posiedzeniu komisji. Prawo zwrócenia się z wnioskiem o umożliwienie swobodnego wypowiedzenia się w objętej przesłuchaniem sprawie. Prawo zwrócenia się z wnioskiem o uchylenie pytania, które w pana ocenie sugeruje treść odpowiedzi, jest nieistotne bądź niestosowne. Prawo złożenia wniosku o dokonanie czynności, które komisja może albo ma obowiązek podejmować z urzędu. Prawo złożenia wniosku o wyłączenie członka komisji w trybie artykułu piątego albo artykułu szóstego ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej. Przypominam, że przebieg przesłuchania jest utrwalany za pomocą urządzenia rejestrującego dźwięk i obraz, o czym został pan uprzedzony w wezwaniu. W dalszej kolejności na podstawie artykułu jedenaście b ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej zwracam się do pana z zapytaniem, czy ustanowił pan pełnomocnika.
Tak, ustanowiłem. Moim pełnomocnikiem jest pan mecenas Osik. Pouczenia dalsze zrozumiałem. Wnoszę o umożliwienie mi złożenia swobodnej wypowiedzi.
Oczywiście, jeżeli świadek pozwoli, no to do tego przejdziemy po zaprzysiężeniu świadka i, i wtedy udzielę yy, czasu na swobodną wypowiedź. Komisja nie wnosi zastrzeżeń do przedłożonego pełnomocnictwa. Proszę o podanie imion, nazwiska, wieku i zajęcia.
Krzysztof Parchimowicz, sześćdziesiąt jeden lat, prokurator.
Dziękuję. Oświadczam, że dane dotyczące miejsca zamieszkania znane są komisji i znajdują się w aktach sprawy. Czy był pan prawomocnie skazany za składanie fałszywych zeznań lub oskarżenia?
Nie, nie byłem.
Dziękuję. Proszę wszystkich o powstanie. Zgodnie z treścią artykułu jedenaście d ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej nastąpi teraz odebranie od pana przyrzeczenia. Proszę za mną powtarzać. Świadomy znaczenia moich słów
Świadomy znaczenia moich słów
i odpowiedzialności przed prawem,
i odpowiedzialności przed prawem,
przyrzekam uroczyście,
przyrzekam uroczyście,
że będę mówił szczerą prawdę,
że będę mówił szczerą prawdę,
niczego nie ukrywając tego, co jest mi wiadome.
niczego nie ukrywając z tego, co mi jest wiadome.
Dziękuję. Zgodnie z artykułem jedenaście i ustawy o Sejmowej Komisji Śledczej w związku z artykułem sto siedemdziesiątym pierwszym paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego może pan swobodnie wypowiedzieć się w sprawie będącej przedmiotem badań komisji. Świadek już sygnalizował chęć skorzystania z tego prawa, dlatego proszę teraz o wypowiedź.
Szanowna Komisjo, prokuratorem jestem od ponad trzydziestu lat. Moje, moja ścieżka zawodowa była długa. Jeżeli chodzi o moją pracę w centrali prokuratury, bez względu na to, jak się nazywała, to zajmowałem się dwoma tematami, dwoma rodzajami aktywności. Pierwsza to była związana z organizacją i funkcjonowaniem prokuratorskiego pionu do spraw przestępczości zorganizowanej, a druga i chyba bardziej odpowiadająca mojemu temperamentowi to było reprezentowanie prokuratora generalnego, czy też stanowiska prokuratora przed Sądem Najwyższym w postępowaniu kasacyjnym. Do pionu związanego ze ściganiem przestępczości zorganizowanej wróciłem po dziewięciu latach występowania przed Sądem Najwyższym w grudniu dwa tysiące siódmego roku. Z moich doświadczeń sądowych wynikało, że istnieją problemy związane z kwalifikowaniem zdarzeń, które godziły w obowiązek podatkowy. Sam występowałem w dwa tysiące czwartym roku W sprawie, w której Sąd Najwyższy pierwszego marca wydał postanowienie, z którego wynikało, że w przypadku, kiedy oszustwo nie polega jedynie na tym, że sprawca stara się zaniżyć swoją, swoje należności podatkowe, ale prowokuje takie działania, z których wynika, że cała jego działalność jest ukierunkowana na przysporzenie sobie korzyści kosztem budżetu państwa, to takie zachowanie można i należy kwalifikować jako przestępstwo oszustwa z kodeksu karnego i takie też stanowisko reprezentowałem wówczas przed Sądem Najwyższym. Innymi słowy, Sąd Najwyższy w tym postanowieniu stwierdził, że w wyjątkowych sytuacjach, kiedy cały mechanizm podatkowy jest traktowany jak narzędzie, jak łom do wyłamania kasy Skarbu Państwa, to wówczas może być uznane to zachowanie jako powszechne przestępstwo oszustwa. Kiedy wróciłem do Biura do Spraw Przestępczości Zorganizowanej, zorientowałem się, że to orzeczenie jest stosowane w wielu przypadkach niemal automatycznie, bez głębokiej analizy treści uzasadnienia. Można by powiedzieć, że w praktyce prokuratorskiej, w znacznym jej nurcie, to, co było wyjątkiem, zaczęto traktować jako regułę. <clears throat> Przechodząc na inny grunt, tytułem porównania powiem, że to była taka sytuacja, jak gdyby Sąd Najwyższy uznał, że samochód może być narzędziem służącym do popełnienia zabójstwa. I w wyniku takiego orzeczenia w praktyce prokuratorzy zaczęli to orzeczenie stosować w taki sposób, że każdy wypadek drogowy ze skutkiem śmiertelnym był oceniany jako zabójstwo. I o tym było moje pismo z dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dziewiątego roku, które było przedmiotem dociekań komisji. Sam widziałem transmisję z przesłuchania pana ministra i prokuratora generalnego właśnie w tej sprawie.
I w tym piśmie starałem się wyjaśnić że, i wskazać, że są inne orzeczenia, które mogą sprawić, że takie schematyczne kwalifikowanie czynów wymierzonych w należności podatkowe, zobowiązania podatkowe może doprowadzić i prokuratorów do konfuzji i może stanowić pewien kłopot, jeżeli chodzi o realizację praw osób podejrzanych i oskarżonych. To pismo nigdy ani w zamiarze, ani w sferze słownej, werbalnej, ani w sferze prawnej nie stanowiło polecenia. Miało charakter informacyjny i wskazywało na skutki, jakie może wywrzeć upowszechnienie się orzeczeń, które w tym piśmie przedstawiałem. Również o tym, że to pismo nie stanowiło polecenia, świadczy to, że jak gdyby zdania odrębnego naczelników dwóch wydziałów nie traktowałem jako coś nienależnego, przepraszam, czy też niestosownego. Traktowałem te pisma jako wyraz normalnego dyskursu prawnego, który powinien toczyć się w prokuraturze. Na tym piśmie w biurze nie zakończyliśmy swojego zainteresowania tym problemem, bowiem od chwili uzyskania odpisu orzeczenia Sądu Najwyższego z dwa tysiące dziewiątego roku, z ósmego kwietnia, kiedy to Sąd Najwyższy stwierdził, że nie ma żadnych przesłanek, by nie stosować idealnego zbiegu przestępstw, to jest instytucji wyrażonej w artykule ósmym K K S wprost, zgodnie z literą prawa. Zastępca mój, pan Tadeusz Laudowicz, skierował do prokuratorów już wtedy apelacyjnych pismo z prośbą o przedstawianie orzeczeń sądowych, które by zawierały wykładnię artykułu ósmego K K S, która byłaby bądź zgodna z tym wyrokiem Sądu Najwyższego, bądź rozbieżna.
Niejednolita praktyka prokuratorów w zakresie kwalifikacji przestępstw podatkowych znalazła również potwierdzenie w analizie, którą sporządziłem w marcu dwa tysiące jedenastego roku, a ta analiza dotyczyła aktów oskarżenia skierowanych rok wcześniej do sądów, a także wyroków sądów, które zapadły w dwa tysiące dziesiątym roku. Analizę prowadziłem na podstawie monitorowanych przez Biuro Spraw i analiza wykazała, że prokuratorzy nadal poddawali się trendowi, by czyny o charakterze występków, które powinny być kwalifikowane z kodeksu karnego skarbowego, traktowali jako oszustwa z artykułu dwieście osiemdziesiąt sześć kodeksu karnego. I to nie dotyczyło jedynie problemu artykułu siedemdziesiątego szóstego K K S, ale też czynów z artykułu pięćdziesiąt sześć K K S, z artykułu pięćdziesiąt cztery K K S, które przewidują karę za umniejszenie w drodze oszustwa zobowiązania podatkowego. Było widać jak na dłoni, że prokuratorzy z jednej strony opisują taką sytuację, kiedy podatnik, używając podstępu, zachowuje w swoim władaniu część daniny należnej państwu i ten opis pasował bardziej by do przywłaszczenia. Jednocześnie takie zdarzenie kwalifikowano jako oszustwo, a w warstwie uzasadnienia aktu oskarżenia no już trudno było wydobyć prokuratorom stwierdzenia odnoszące się do skutku każdego oszustwa, którym jest rozporządzenie mieniem przez osobę wprowadzoną w błąd. <clears throat> Wyrazem, mam nadzieję, zagubienia były akty oskarżenia skierowane przez prokuratora ze Szczecina, który w tej samej sprawie podzielonej na dwa czy trzy wątki czy części raz oskarżył sprawców z przepisu prawa powszechnego, z artykułu dwieście osiemdziesiąt sześć. Raz ich oskarżył z artykułu pięćdziesiąt sześć K K S, a raz chyba, a tego nie jestem pewien, przyjmując idealny zbieg przestępstw, czyli oskarżając i o oszustwo przewidziane przez prawo karne powszechne, jak i skarbowe. Co istotne, warstwa prawna tego aktu oskarżenia w każdym przypadku była tożsama. Stanowiła, zawierała zbitek poglądów, który nie mógł być przedstawiany w przypadku stosowania zupełnie różnych konstrukcji prawnych. Również prokurator ze Szczecina skierował do sądu taki akt oskarżenia, którego sąd poznański nie chciał przyjąć, ponieważ akt oskarżenia zawierał opis zarzutu na kilku stronach i rzeczywiście był niezrozumiały dla postronnego czytelnika, który nawet mógł być prawnikiem. Zdarzały się również przypadki przerostu formy nad treścią. Mówię tu o aktach oskarżenia, gdzie same zarzuty dominowały w tym piśmie procesowym. W sprawie poznańskiej, gdzie akt oskarżenia liczył dwa tysiące siedemset stron, same zarzuty zawierały ponad dwa tysiące pięćset stron. Brało się to z takiego formalizmu, który prokurator przyjmował i uważał, że każda faktura powinna być w zarzucie opisywana bardzo szczegółowo. W trakcie tej analizy poświęciłem również uwagę kwestii stosowania artykułu ósmego K K S, który, jak wiadomo, przewiduje idealny zbieg czynów. Czynu z kodeksu karno-skarbowego i czynu opisanego w innej ustawie karnej. W wyniku tej analizy uznałem, że na podstawie tych spraw, którymi dysponowałem, że wyrok Sądu Najwyższego z ósmego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku, z którego wynikała teza, że w stosowaniu tego przepisu nie można posługiwać się teorią eliminacji ocen prawnych, to z tej analizy wynikało, że wyrok Sądu Najwyższego był wyrokiem odosobnionym, miał charakter precedensowy w stosunku do wcześniej wydawanych orzeczeń przez Izbę Karną. Nie poprzestałem na tym, że doszedłem sam do takiego stanowiska. Sprawozdanie z badania ze wskazaniem zakresu, który powinien być przedmiotem zainteresowania kolegów z innego departamentu, właśnie przekazałem dyrektorowi Departamentu Sądowego, by zweryfikował ten pogląd, który zawarłem w tym sprawozdaniu. Jak wiem, ani w tamtym czasie, ani później prokurator generalny nie zwrócił się do Sądu Najwyższego o usunięcie rozbieżnej wykładni tego przepisu prawa. Zrobił to prezes Sądu Najwyższego w dwa tysiące dwunastym roku. Z powodu tego pisma, które w moim przekonaniu a nieobiektywnie określa się jako polecenie, bez podstaw się twierdzi, że wywołało falę umorzeń. Toczy się postępowanie karne od dwóch lat, gdzie jestem tak zwanym podejrzewanym świadkiem. To postępowanie początkowo było prowadzone przez Wydział Spraw Wewnętrznych <clears throat> Prokuratury Krajowej, a następnie zostało przeniesione do Białegostoku. Podczas konferencji prasowej dziesiątego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku prokurator generalny i prokurator krajowy twierdzili, że z powodu orzeczeń Sądu Najwyższego i z powodu tego mojego pisma to właśnie również z tego powodu do budżetu państwa nie wpłynęło dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych. Reportaż z tej konferencji prasowej już w wiadomościach był opatrzony podpisem Platforma Obywatelska ukradła dwieście pięćdziesiąt miliardów. Będę musiał się e, zmagać z tym pomówieniem, jakoś na nie zareagować.
Pewnie nie, nie przed tym forum, nie na tym forum. Natomiast na tym forum muszę zareagować na pytania pana przewodniczącego Marcina Horały kierowane do prokuratora generalnego Andrzeja Czumy i jego komentarz związany z tym, czy prokurator postępuje właściwie, zwracając uwagę na pewne aspekty prawne, które mogą być korzystne dla podsądnych. Odpowiedź na to pytanie może być tylko jedna, jak najbardziej właściwie. Zgodnie z przepisami, zgodnie z prawem. Prokurator w każdej sferze powinien być bezstronny. I to określenie, które mnie troszkę razi, kiedy nazywa się prokuratorów śledczymi, to tylko mówi o tym, że jest to osoba stąpająca po śladach, a nie prześladowca podsądnych. A jeżeli mówimy o rzeczywistym zagrożeniu sprawców poważnych przestępstw skarbowych o wielkich rozmiarach, to musimy pamiętać, że nadzwyczajne obostrzenie kary przewiduje taką sytuację, że wymierza się karę dwukrotnie wyższą od górnego ustawowego zagrożenia i dwukrotnie wyższą grzywnę. Także w zakresie realnego terminu przedawnienia przepis artykułu czterdziestego drugiego Kodeksu Karnego Skarbowego jest modyfikowany przez przepisy ordynacji podatkowej, bowiem przepis ten wiąże termin przedawnienia z terminem przedawnienia zobowiązania podatkowego. Natomiast ordynacja podatkowa określa przypadki, kiedy termin przedawnienia zobowiązania podatkowego ulega przerwaniu albo zawieszeniu. Zawieszeniu ulega zawsze wtedy, kiedy wszczęto śledztwo, a podatnik został o tym fakcie prawidłowo powiadomiony. Przedstawiam te wstępne moje relacje i czekam na Państwa pytania.
Dziękuję bardzo.